Tu, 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 tu. Witajcie w nowej serii. Ta seria się nazywa Bitwa o pokój. Chodzi o to, że wszyscy, każda grupa, Ameryka i Niemcy walczą ze sobą, by zająć ten cały pokój. Kto wygra, ten ma ten cały pokój. Lecimy do pierwszego odcinka. Dobrze, musimy teraz, musimy teraz tutaj zaczekać, zaczekać na noc. Dobra, jesteśmy na miejscu. Panie kapitanie. Tak, Mariuszku. Chyba musimy zaczekać do nocy. Godzina dwudziesta trzecia. Dobrze, mamy noc. Możemy atakować. Dobrze, panie kapitanie. Idziemy! U Niemców. Już się noc zrobiła. Wszyscy się chowają. Panie kapitanie! Tak, ochroniarzu? Jest już noc, musimy tam iść, bo może są jacyś wrogowie albo zwierzęta. Musimy iść się tam kryć koło armaty. Dobrze. Dobrze, musimy teraz tu zostać. Dobrze. U Amerykanów. Baczność! Dzisiaj tą armią pójdziemy na tamten mały obozik. I to jest ważny moment w moim życiu, bo to będzie moja pierwsza wojna. <gasps> Żartuję. Trzecia. Uff. Dobrze. I teraz jest ważny dzień, jak już mówiłem. Musimy zaatakować. Ameryka górą! Ameryka górą! Jesteśmy gotowi. Tymczasem u Niemców. Ameryka! Chyba trzeba się chować! Jak to Ameryka? Zobaczę, czy są z drugiej strony. O cholera. No nie no, chyba se żartujecie. Uważać! Ja strzelam! Piu! Ała! Moja noga! A! O nie, muszę go gdzieś zabrać. Heniu! Weź strzelaj! Dobrze!
Wytrzymasz, pójdę tam na wojnę, a potem po ciebie przyjdziemy. Albo czołg cię weźmie. Tak, wezmę go, wsiadaj. Imbecylu, jak on tam wejdzie? A, jestem głupi jak świnia. Dobra, ja go wsadzę. Dobra, wsadziłem cię. Ja już muszę iść. Ha, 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 zabiłem go! Piu! A. No i co? Nie spodziewałeś się z tego. Dobra, jestem. Strzelam granatu do czołgu. Mm. Szybko, kłaście! Szybko, krycie! Uff. Ech. No teraz przesadziłeś, czołgu. A, a, palę się! No, ja cię zabiję. No, zabity. Z drugiej strony. Szybko, trzeba strzelać! Mietu, chodź tutaj. No idę, ale po co? No a po co? By mi tutaj naładował. No dobra, już idę. Już ci ładuję! Strzelaj! Panie kapitanie, trzeba uciekać! Tak, trzeba uciekać. Idziemy. Biegnijcie na nich! Aaaa! A, zaszczelę się! Piu! Wygraliśmy! Hurra! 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 Tun, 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 tu, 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 tu. Jeśli się podobał Wam odcinek, dajcie lajka, dajcie suba i kolejne odcinki, może kolejny będzie, kto wie, może jutro. No, zostawiajcie lajki, jak już mówiłem, i subskrypcje. Pa! Czekajcie po więcej. Pa!